W jakiej grupie zaczynał przestępczą karierę Rafał S., pseudonim Szkatuła? Co łączy go z głośną strzelaniną w centrum handlowym Klif? Jak został najbardziej poszukiwanym przestępcą w Polsce i numerem jeden warszawskiego półświatka? W której ośmioligowej drużynie grał w piłkę, w czasie gdy policja nie mogła namierzyć go od dziesięciu lat? Jak wyglądał stołeczny świat przestępczy na początku lat dwutysięcznych? Te i wiele innych wątków poruszamy w dzisiejszym materiale. Rafał S., pseudonim Szkatuła, urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Warszawie. Do świata przestępczego stolicy wkraczał jako złodziej samochodów, początkowo kradnąc auta z kilkoma kolegami z podwórka, później działając już na znacznie większą skalę. Według zeznań Igora Eł, pseudonim Patyk, znanego złodzieja samochodowego, który przewijał się w głośnej sprawie generała Papały, wraz ze Szkatułą miał ukraść około pięćdziesiąt aut luksusowych marek. W tym celu w połowie lat dziewięćdziesiątych przestępcy mieli nawet przenieść się na jakiś czas do Holandii. Z czasem Rafał S. trafił do grupy Piotra K., pseudonim Bandziorek, która działała głównie na terenie Śródmieścia i Woli. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Szkatuła wraz z kompanem próbował ukraść samochód, który, jak się okazało, należał do ukraińskiego milicjanta. Podczas próby kradzieży funkcjonariusz wyciągnął pistolet i zaczął strzelać do złodziei. W ich schwytaniu próbował pomóc polski policjant po służbie, który będąc świadkiem sytuacji, starał się zablokować swoim autem uciekających przestępców. Koledze Szkatuły udało się zbiec, jednak on sam został schwytany i trafił na kilka miesięcy do aresztu. W międzyczasie szef jego gangu Bandziorek wyjechał do Niemiec, gdzie ukrywał się przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Jego obowiązki w Warszawie przejął wtedy Mariusz D., pseudonim Przeszczep. Grupa kontynuowała swoją działalność, zajmując się porwaniami dla okupu czy handlem środkami odurzającymi. Przeszczep jednak kojarzony był przede wszystkim z biznesem samochodowym. Kiedy latem dwa tysiące pierwszego roku warszawska policja uderzyła w jego gang, wyszło na jaw, że grupa współpracowała z urzędnikami z Wydziału Komunikacji, którzy pomagali gangsterom w legalizowaniu kradzionych aut. Przeszczep miał również w kieszeni kilku stołecznych policjantów. W sprawie działalności jego gangu do aresztu trafił między innymi kierownik sekcji samochodowej Wydziału Kryminalnego K S P. W czasie obławy na grupę wpadł również sam jej lider, Mariusz D., a prokurator skierował wówczas do sądu szesnaście wniosków o areszt tymczasowy dla członków bandy.
Wcześniej w Düsseldorfie wpadł również Bandziorek. Na wolności pozostał jednak Szkatuła, który od pewnego czasu był jedną z najważniejszych postaci w grupie. Rafał S. zebrał wtedy niedobitki po Bandziorku i Przeszczepie, zwerbował nowych ludzi i stanął na czele własnego gangu. Początek lat dwutysięcznych po rozbiciu grupy pruszkowskiej i utworzeniu Centralnego Biura Śledczego miał wreszcie przynieść nadzieję na uwolnienie Warszawy od gangsterskich porachunków. Czas ten jednak okazał się najbardziej dynamicznym okresem w historii polskiej przestępczości zorganizowanej. Na pierwszą pozycję wysunęła się wówczas brutalna grupa mokotowska z Andrzejem H. pseudonim Korek na czele. Po mieście szalał nieobliczalny gang mutantów, a młody Wołomin sam wybijał się w wewnętrznych porachunkach. Dużo działo się również na warszawskim Żoliborzu. Tam do dwutysięcznego roku twardą ręką rządził Stefan K. pseudonim Ksiądz. W grupie jednak doszło do buntu wzniesionego przez jego podwładnych, którzy czuli się wyzyskiwani. Po tym jak zlikwidowano księdza w jego własnej knajpie Technopub, Żoliborz rozpadł się na kilka osobnych frakcji. Największymi z nich zarządzali Piotr W. pseudonim Łańcuch i Szymon K. znany jako Szymon Złomianek. Gdzieś pomiędzy tymi krwawymi wydarzeniami swoją potęgę budował śródmiejski gang Szkatuły, który poniekąd włączył się w żoliborskie porachunki. W dwa tysiące pierwszym roku na wolność wrócił bowiem Tomasz S. pseudonim Komandos, który uchodził za wiernego człowieka Stefana K. Komandos po stracie szefa nie zamierzał jednak składać broni, a wręcz przeciwnie, zabrał się do przejmowania terenu. Do kluczowego zwarcia pomiędzy frakcjami doszło w kwestii podziału zysków z giełdy Wolumen, na której handlowano między innymi kradzioną elektroniką. Największy kawałek tortu z Wolumenu należał bowiem do Szymona. Jednak w zyskach z haraczy zbieranych od handlarzy chcieli również partycypować inni, w tym Komandos i Szkatuła. Według wersji prokuratury zatwierdzonej przez wyroki sądowe, Szymon i Szkatuła porozumieli się co do podziałów zysków z Wolumenu i jednocześnie uznali, że należy wyeliminować nieobliczalnego komandosa. Jeden z ludzi Szkatuły, Libańczyk Issam Z, pseudonim Wiktor, który później zeznawał przeciwko Rafałowi S., opowiedział w sądzie o tym, jak jego szef postanowił usunąć Tomasza S. Kiedy wyszedł na wolność Komandos i próbował odzyskać stare wpływy, na rozkminkę pojechaliśmy we czterech: Szkatuła, Dziadek, Kima i ja. Ale Komandos na nasze żądania odpowiedział, że nie po to zabierał, aby oddawać. No zero szacunku. Po tym spotkaniu Szkatuła zdecydował, że trzeba Komandosa odjebać. A jak przyjdzie ten moment, to on zamówi śmieciarkę do wywiezienia ciała.
Według późniejszych zeznań wspomnianego Kimy, czyli Piotra K., Szkatuła do spółki z Szymonem oraz Dariuszem Esz, pseudonim Darek Brudnowski, mieli złożyć się na tę egzekucję i wyznaczyć do jej wykonania właśnie Kimę. Ten ostatni jednak z nie do końca jasnych powodów nie ruszył do akcji, zaś za broń miał chwycić urodzony na terenie Kazachstanu Achmatow Szarani, pseudonim Szach. trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące drugiego roku w centrum handlowym Klif miało dojść do tak zwanej rozkminki pomiędzy ekipą Komandosa a Szymonem. Ten ostatni miał się określić, jakie jest jego stanowisko w temacie podziału zysków z wolumenu. Komandos, jeden z braci Budyniów Artur M., Krzysztof B. oraz Artur N., pseudonim Jogi, oczekiwali na Szymona w restauracji Wiking. Ten w końcu się zjawił, jednak nie przysiadł się do reszty, a jedynie wziął Komandosa na stronę i zamienił z nim kilka słów. Kiedy wyszedł, jego miejsce zajął egzekutor, który zaczął strzelać do Komandosa i reszty w pełnym ludzi centrum handlowym. Od jego kul ranny został Jogi, a życie stracili Artur M. i Krzysztof B. Komandos zaś rzucił się do ucieczki i przez parking podziemny pobiegł na postój taksówek, skąd odjechał w kierunku Żoliborza. Tomasz S. uszedł wtedy z życiem, jednak polowanie na jego głowę się nie zakończyło. Zamachowiec dopadł go trzynastego sierpnia późnym wieczorem, kiedy komandos odkurzał swoje B M W na stacji benzynowej przy ulicy Radzymińskiej. Egzekutor zaszedł go od tyłu i zlikwidował kilkoma strzałami. Achmatow Szarani, podejrzany o udział w tamtych wydarzeniach, do dziś znajduje się na liście osób poszukiwanych. Szymon Złomianek został zatrzymany w dwa tysiące trzecim roku i skazany na siedem lat za podżeganie do zamachu na komandosa i inne przestępstwa. Został później małym świadkiem koronnym i zeznawał przeciwko Szkatule, który stał się jego śmiertelnym wrogiem. Miała być to forma zemsty za groźby z użyciem noża, jakich ludzie Szkatuły dopuścili się wobec jego rodziny. Według jego relacji za zlikwidowaniem komandosa stał bezpośrednio Rafał S. Szkatuła się pozbył komandosa po prostu z czystych względów higieny pracy, bo komandos się robił już niebezpieczny. Nie w sensie, że mógł coś zrobić, tylko w sensie, że nie kontrolował pewnych zachowań i opowieści swoich. Jednak nadużywał tej heroiny. Opowiadał Szymon w programie Miasto Gniewu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przebywający już od lat na wolności Szymon K. odebrał sobie życie, strzelając w pierś z broni czarnoprochowej.
Niedługo po wydarzeniach z Komandosem w stołecznym półświatku nastąpiła swego rodzaju pustka. W ciągu kilku lat młody Wołomin wewnętrznymi wojenkami niejako sam wyeliminował się z walki o wpływy. Po wydarzeniach w Parolach i Magdalence rozbito gang mutantów, a główny boss Mokotowa Korek trafił za kraty. Wtedy na arenę wkroczył Szkatuła, który stojąc na czele swego śródmiejskiego gangu, zaczął grać pierwsze skrzypce w świecie warszawskiej mafii. Jego grupa zajmowała się całym wachlarzem przestępstw kryminalnych, handlem środkami odurzającymi na wielką skalę, kontrolowaniem agencji towarzyskich, porwaniami dla okupu czy ściąganiem haraczy od przedsiębiorców i handlarzy. Według policji w kolejnych latach grupa Szkatuły rozrastała się do tego stopnia, że zaczęła wychodzić poza teren Warszawy, a nawet poza województwo mazowieckie. Gang werbował również obcokrajowców i współpracował z grupami spoza Polski. W trakcie późniejszego śledztwa wyjdzie na jaw, że w kierowaniu gangiem pomagał Szkatule jego przyrodni brat Marcin K., pseudonim Belmondziak, a organizacja podzielona była na podgrupy, którymi zarządzali wyznaczeni przez Rafała S. szefowie. Grupa posiadała również swoich księgowych oraz skarbników, a także miała specjalny fundusz przeznaczony na pomoc prawną i finansową dla członków gangu, którzy zostali aresztowani. To wszystko działo się mimo faktu, iż Szkatuła już od dwa tysiące pierwszego roku, czyli już przed zamachami na Komandosa, był poszukiwany przez policję. On jednak na dziesięć lat zapadł się pod ziemię i do tego stopnia zniknął z radarów służb, że te były niemal przekonane, iż albo nie żyje, albo spędza gangsterską emeryturę w jednym z egzotycznych krajów. Jak się później okaże, Szkatuła w tym samym czasie będzie rozgrywał mecze w piłkarskiej B-klasie na boisku oddalonym o pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. Choć służby nie potrafiły namierzyć lidera grupy, policja zabrała się do rozbijania jej struktur. W lutym dwa tysiące ósmego roku Centralne Biuro Śledcze przeprowadziło zmasowany atak na ludzi Szkatuły. dwustu pięćdziesięciu funkcjonariuszy wtargnęło wówczas do dwudziestu sześciu mieszkań na terenie aglomeracji warszawskiej i zatrzymało kilkunastu najważniejszych członków grupy. Wpadł wówczas jeden z najbliższych współpracowników Szkatuły, Fejsz S., pseudonim Kurt. W sierpniu schwytano trzy kolejne osoby, w tym Siergieja D., uważanego przez policję za przywódcę rosyjskojęzycznego odłamu gangu. W październiku w rękach funkcjonariuszy znalazło się dziesięć kolejnych osób powiązanych z grupą, w tym kobieta prowadząca w Warszawie agencje towarzyskie. Podczas tamtych czynności zabezpieczono broń, w tym karabinek A K czterdzieści siedem, duże ilości zabronionych substancji oraz mienie o wartości ponad półtora miliona złotych.
Rafał S. w końcu trafił na sam szczyt listy najbardziej poszukiwanych przestępców w Polsce. W końcowej fazie poszukiwań miał już na koncie osiem listów gończych i dwa europejskie nakazy aresztowania. Za pomoc w jego schwytaniu policja wyznaczyła również dwadzieścia tysięcy złotych nagrody, choć należy przyznać, iż biorąc pod uwagę możliwość narażenia się największemu gangowi w stolicy, nie robiła ona wrażenia. Rafał S. był niezwykle ostrożny. Wszelkie polecenia przekazywał przez pośredników, zmieniał wygląd i używał fałszywych dokumentów. Po latach bez znaku życia z jego strony, służby były już na tyle zdezorientowane, że zaczęły zakładać, iż postać Szkatuły jako bossa warszawskiego półświatka to mistyfikacja wymyślona przez stołecznych gangsterów, mająca wprowadzać ich w błąd i mieszać w ich ustaleniach. Nagle wszyscy złapani przez nas bandyci mówili, że działali na polecenie Rafała S. Nie wykluczamy, że mógł się udać kilka lat temu na przestępczą emeryturę i dzisiaj żyje spokojnie na wybrzeżu Hiszpanii lub też w Ameryce Południowej, mówili dziennikarzom funkcjonariusze Komendy Stołecznej Policji pod koniec dwa tysiące ósmego roku. W dwa tysiące dziesiątym roku do schwytania Szkatuły powołano specjalną grupę pościgową. W kolejnym roku wreszcie udało się go namierzyć. Do śledczych zaczęły docierać informacje, że pod Warszawą pojawia się osoba, która może być poszukiwanym Rafałem S. jedenastego maja dwa tysiące jedenastego roku policjanci w miejscowości Lesznowola koło Piaseczna zatrzymali szarą Skodę Fabię. Mężczyzna znajdujący się w środku nie przypominał jednak poszukiwanego. Miał długie włosy i brodę. Wylegitymował się również paszportem z własnym zdjęciem i na inne nazwisko niż Rafał S. Mundurowi jednak nie dali się zwieść. Dokonali zatrzymania i przewieźli mężczyznę do komendy stołecznej. Choć zatrzymany sam się przyznał, iż to on jest poszukiwanym od dekady Rafałem S., dla pewności przeprowadzono badania D N A. Te potwierdziły, że Szkatuła wreszcie znalazł się w rękach policji. Jedną z najbardziej kontrowersyjnych kwestii dotyczących poszukiwania Szkatuły jest fakt, iż niebezpieczny gangster tropiony przez służby w całej Europie grał w piłkę w ośmioligowym L K S Pniewy. Jak na łamach Polityki pisał zmarły niedawno Piotr Pytlakowski, Szkatuła zgłosił się do zespołu jako Andrzej Ponikowski, pomocnik, który poszukuje nowego klubu. Po załatwieniu wszelkich formalności Szkatuła dołączył do drużyny, z którą zagrał kilka meczów, zdobywając jedną bramkę. Jeden z mieszkańców wsi Pniewy, znajdującej się około pięćdziesięciu kilometrów od Warszawy, tak wspominał mafioza z czasu gry w B-klasie.
Wie pan, do dzisiaj nie chce mi się wierzyć, że to był taki znany człowiek, a ja z nim po meczu piwko wypiłem jak z sobie równym. Mniejszy ode mnie o głowę, broda jak u poety. Jak rękę mu uścisnąłem, to delikatna taka. A jakby go porównać ze mną, to ja bardziej przypominam gangstera. Szkatuła z boiska przeniósł się jednak na salę sądową. Tam usłyszał trzynaście zarzutów, w tym kierowanie i udział w zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym czy handel środkami odurzającymi na wielką skalę. Gangster nie przyznał się do winy i nie złożył wyjaśnień. Jednak poszedł na tak zwane samoukaranie, proponując karę pięć i pół roku więzienia. Prokuratura się zgodziła, a prowadzący sprawę sędzia Igor Tuleja stwierdził nawet, iż jest to postawa godna szacunku. Zmuszanie S by wyrażał żal i skruchę godziłoby w jego godność, a skrucha zapewne nie byłaby szczera, powiedział sędzia. Decyzja o dobrowolnym poddaniu się karze znacznie mniej spodobała się jego kompanom z półświatka. Korzystając z tej instytucji, niejako przyznaje się, iż zarzucane przestępstwa miały miejsce, co w konsekwencji może zaszkodzić innym podsądnym. Tak zwane D P K najczęściej pozwala uzyskać niższy wyrok, jednak jest źle widziane w kręgach przestępczych. Jedną z osób, która zgłaszała pretensje do decyzji Rafała S., był wspomniany wcześniej Libańczyk Wiktor, który postanowił zeznawać przeciwko swojemu szefowi. Jak podaje cytujący fragmenty rozprawy tygodnik Wprost, Wiktor zapytany, dlaczego postanowił współpracować, mimo iż wcześniej przez długi czas milczał, odpowiedział: Ja spędziłem czternaście lat w więzieniach i nigdy nie przyszło mi do głowy do czegokolwiek się przyznać ani pójść na samoukaranie, bo na coś takiego nie pozwala nasz kodeks honorowy. Gdy się więc dowiedziałem, że Szkatuła dobrowolnie poddał się karze, poczułem się zdradzony. Potem były próby porwania mojej żony. Na szczęście nieudane. Na dziewięćdziesiąt procent jestem pewien, że za tym stał Szkatuła. Rafał S. w odpowiedzi przekazał, iż jest gotów poddać się badaniu na wariografię, aby udowodnić, że nie ma nic wspólnego z próbą uprowadzenia kobiety. Ponadto nie uważa, aby korzystając z D P K komukolwiek zaszkodził, gdyż nie przyznał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Libańczyk był tylko jednym z wielu gangsterów, którzy zeznawali przeciwko Szkatule. Poza wspomnianym Szymonem K. obciążał go również między innymi Piotr K. pseudonim Kima, który miał od Szkatuły otrzymać zlecenie na komandosa.
Według Rafała S. Kima postanowił go pomówić, gdyż chciał w ten sposób złagodzić własny wyrok za zastrzelenie swojej dziewczyny w dwa tysiące drugim roku. Wówczas to Piotr K. miał w ramach żartu przystawić broń do pleców malującej się przed lustrem Patrycji. Jednak nabity i odbezpieczony pistolet wystrzelił, pozbawiając kobietę życia. Przeciwko szkatule zeznawał również świadek koronny Marek H., pseudonim Hanior. To właśnie między innymi na podstawie jego relacji ustalono, że grupa szkatuły miała w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące jedenastego przemycić i sprzedać pół tony amfetaminy i trzysta kilogramów kokainy. Rafała S. obciążał także dawny wspólnik Rafał B., pseudonim Bukaciak, który po schwytaniu szkatuły uznawany był za jego następcę w warszawskim półświatku. Sam Bukaciak z kolei, mimo iż został tak zwanym małym świadkiem koronnym, został później skazany prawomocnym wyrokiem na dwadzieścia pięć lat. Szkatule z czasem dochodziły nowe zarzuty i jeszcze przez wiele lat wpadali kolejni członkowie jego organizacji. Poza wyrokiem pięciu i pół roku, na który przystał sąd, w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku za podżeganie do pozbawienia życia, próbę uprowadzenia i nielegalne posiadanie broni otrzymał łączną karę piętnastu lat więzienia. W dwa tysiące osiemnastym roku skazano go prawomocnie za zlecenie pięciu egzekucji, z których część, jak w przypadku Marka czy pseudonim Rympałek, nie doszła do skutku. Za to usłyszał wyrok dwunastu lat pozbawienia wolności. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku sąd apelacyjny obniżył wyrok łączny z dwa tysiące siedemnastego roku z piętnastu do jedenastu lat.